Cześć kochani moi mili. Kolejny filmik od rana. Dzisiaj wyjątkowo dwa mydełka. I już Wam je prezentuję. Nagrywa się, nagrywa się. Dwa mydełka, kochani. Takie coś. Mydło do golenia Otello, mydło do golenia rumowe. To są wkłady tak zwanego mydła wiedeńskiego. Mydło wiedeńskie. W ładnym drewnianym tyglu to występuje i jest dosyć popularne. Czemu dwa mydełka? Bo tu jest, w rumowym jest tłuszcz wołowy, w Otello jest wegańskie. No i co Wam powiem? Zaczniemy od rumowego. Od rumowego z tłuszczem wołowym. Biorę się za moczenie twarzy i wszystko Wam mówię. Mydełka na brzytwie Ork dosyć popularne. Piotrek też pamiętam na swoich filmach gdzieś je też testował. Na Gentleman Shaving, tak to się chyba zwie ta jego strona. Zawsze zapominam, odkąd zmienił na YouTubie nazwę, to mnie się trochę to... Dobra, zaraz zmiękczony. Pędzelek dzisiaj Dzik Starling. Co prawda nie zdążyłem atomową rakietą przetestować tych mydeł, ale dzisiaj dzik. I teraz mydełko jeszcze sobie weźmiemy. Mydełko. Już Wam mówię, pierwsza rzecz. Strzał w kolano wszystkich polskich mydeł. Ja sobie odkroiłem trochę tego mydła.
I mam je tutaj. Pierwsza rzecz, no to oczywiście znikające mydło. I powiem Wam szczerze, jak przeczytałem mydło wołowe, znaczy na tłuszczu wołowym, będzie fajnie. Kurde, bo te wegańskie mydła to mi tak z gęby uciekają przy goleniu. No nie jest fajnie, to też ucieka, nawet powiedziałbym, że jeszcze bardziej. Także no, chyba za dużo wody. Wyrabiam sobie na ręku to mydło. Bo tak jak mówię, nie chciałem, żeby mieć kontaktu, żeby miało kontaktu z wodą. Do miski nie za bardzo, bo w misce lata. A tak, proszę bardzo. O, jakby ktoś nie widział. Trochę za dużo wody dałem. Ale już zaraz. Pomijając fakt, że oba mydła mnie uczulają i trochę mnie delikatnie po nich skóra piecze, ale mały mankament. No, małym pędzelkiem z dzika ostatnio wyrabiałem, no to miałem cały czas gonienie za mydłem. Tu ogoliłem, tam uciekło. Także mydło dla cierpliwych. Zapach bardzo ładny. No to jest... Mówię, no ja chciałbym się namydlić mydłem i je mieć na twarzy, a nie za moment je nie mieć. Poza tym mydło wołowe strasznie mi... Czy mydło wołowe? Mydło to rumowe. Na tłuszczu wołowym strasznie mi ściąga skórę, spina. Także jeżeli chodzi o poślizg, to ja stanowczo wybieram mydełko Otello wegańskie tym razem, bo jest lepsze. Dla mnie, osobiście dla mnie. Odłożymy mydełko, spłuczemy rękę. I co mi po ładnym tyglu, fajnej etykiecie. No jak mówię, no jak mam mydło dla cierpliwych, że tak powiem.
Piękne bajeczki, nauka mydełka w Wiedniu, tak. Tylko jeżeli w Wiedniu jakiś golarz uczył mydła, to czemu to mydło ucieka? Kurde, Haslinger nie ucieka na przykład, tak? Bydgoskie też, kurde. Ja nie miałem problemu z bydgoskim mydłem. Żeby mi gdzieś z twarzy spierniczało. To jest taki strzał w kolano większości polskich mydeł. A teorię to se można dorabiać. No i widać? No widać, że prawie nie widać. No, w dodatku przy wołowym właśnie ta skóra nie dość, że jest spięta, że mi się gdzieś tam ściąga, to jeszcze jest sucha. Tu już nie ma poślizgu. No i jakbym se, kurde, brzytwą po gołej dupie latał bez żadnego mydła. I to jest też to, co mnie do mydła rumowego gdzieś, no, odciągło. No bo widzicie, no musiałem se to rozrobić jeszcze raz, zmiękczyć. Bo za moment to ja bym się tą brzytwą tylko pochlastał i nic więcej. I nie wiem, może tylko ja tak reaguję i no mydełko ma zwolenników, kupują. Ale mnie już do tego mydełka nikt nie przekona. Bo wiadomo, mamy różne odczucia, różnym sprzętem się golimy.
Ale cieszę się, że nie kupiłem całego tygla, tylko wkłady, bo dębowe chyba też tak na mnie, tfu, dębowe, wróć, to miętowe tak na mnie wysychało. Też mydło. Że nawet mi się wydawało, że z męskiej wyspy, że kurde, że brzytwa tępa. No nie no, takich jaj to nie można sobie robić, jeżeli ktoś produkuje mydła. No i ja tego nic nie mam. Weźmiemy sobie Otello na drugie przejście. To wegańskie. Też sobie zobaczycie. Ono oczywiście też zniknie gdzieś tam z twarzy. Ale za wegańskim przemawia poślizg, bo tam no, teraz się robi ta skóra taka jakaś ślizga po namoczeniu, a wcześniej suchutka jak pieprz. O, tamto miętowe mi się wydaje, że tak samo reagowało. No, ale... No, ręce wytrę. Zobaczycie sobie Otella. No, Otello ma nawciskane tych wszystkich pierdół, maseł shea, jakichś tam innych. Jakieś, czy tam kokosowych maseł, nie wiem nie dokładnie, jak tam bym musiał zerknąć na skład ponownie, ale w każdym razie te wszystkie pierdoły, które są w wegańskich mydłach, ono tam ma, posiada. O, pędzelek wypłukany, co by nie było. Bierzemy się za drugą część kosteczki. O, wychodź z pudełka. O. Metoda ta sama. Któreś to wołowe jest takie miększe i mówię, wyrobię w misce, ale zaś mówię, a będę dwa wyrabiał tak samo, żeby po prostu trochę wody więcej. Także w tym wypadku Otello mi bardziej przypadło do gustu. Zapach bardzo fajny. Trudno mi go określić, ale fajny. Taki łazienkowy. Nie wiem, czy męski, czy damski. Patrzę, jak to się nagrywa. Nagrywa się. No i ta piana jest zupełnie inna. Też oczywiście piana w stylu znikający punkt, ale jest inna. Przede wszystkim skóra mi nie ściąga skóry. Jest tam delikatny poślizg. O, już działa reakcja znikająca. Jest poślizg, jest prowadzenie brzytwy bardzo dobre i skóra jest po goleniu bardzo fajnie odżywiona. Także tym Otellem mi się bardzo fajnie goli mi się bardzo fajnie. I jeżeli komuś nie przeszkadza, że tego mydła właśnie nie ma i se musi nałożyć, no tu nawet pod ręką, no ja czuję, jak ta skóra nie jest spięta. Na mnie różnica ogromna, zupełnie inne prowadzenie brzytwy po twarzy. Ta twarz jest zupełnie inaczej przygotowana do golenia przez to mydło, aniż przez tamto mydło. Mówię, no odczucia są indywidualne, więc może ja tak mam, u kogoś to będzie inaczej, bo No, mogę tylko mydło przetestować na własnej twarzy. Kupić, przetestować. Inaczej się nie da. Krwawiący punkt cykliczny już nastąpił. No, ta brzytwa cały czas jeszcze jedzie. Cały czas ma komfort. No i ta skóra taka fajnie nawoskowana. Mówię, mnie do tego mydełka przekonuje bardziej. Aczkolwiek no sami widzicie, no. Tendencja polskich mydeł, nie będę wam owijał w bawełnę. One po prostu znikają. Nic się z tym nie da zrobić. Gdzieś jakieś coś, czy nic. No. Także ocena ma być moja własna i rzetelna, więc o, tak jak przy każdym mydle, tak wam przy tym opowiadam i mówię, jak to wygląda. Jeszcze tutaj chciałbym, ale O. Chyba się już nie ma co mścić. No. Dobra, i skończyliśmy. Mydełko wiedeńskie. Nawet w dobrym czasie, że tak powiem. Mogę spłukać twarz. No to mydło ma tyle poślizgu, że aż jeszcze mnie się tu zbiera. Ręce mam, nie wiem czy będzie widać, ale w mydle, po prostu w mydle. I Otello zostawia mi fajną tą skórę, naprawdę taką dopieszczoną. Co dzisiaj sobie weźmiemy? A może jakiegoś warsa tutaj stoi, wars fresh. O, jeszcze troszkę. No tak wam powiedziałem o jednym, o drugim mydełku. Co w nich dobrego, co w nich złego. W zasadzie rumowe to dla mnie taki strzał w kolano jest całkowity. Mydło mnie ściąga, skórę wysusza i w dodatku znika. Natomiast no Otellem skóra jest przyjemniejsza, da się nim ogolić, też znika. Oba mnie delikatnie uczulają, więc raczej nie wykorzystam tych mydełek, bo czuję gdzieś tam pieczenie. No, a my się zobaczymy pierwszego. Chyba że coś wypadnie. I sklep zmydlona.pl. Takie coś, zobaczcie, znowu słoik. Ja nie wiem, czemu ci producenci nie robią w jakichś tyglach, tak jak na zachodzie, na czymś, żeby to szło nabrać. No ale będziemy nabierać patykiem i przekładać w michę. Golidło 100% naturalne z mydlona.pl. Producent Skarb Sołtysa, Katarzyna Białoszewska. Tutaj wszystko widać. Zobaczymy pierwszego golenie. Dostałem jeszcze coś takiego, słuchajcie. Mydło kokos do zapierania plam. Więc nie wiem, może się po tym mydle popramie, czy jak, ale nie, bardzo żartuję sobie.
Ale bardzo, no, kostka kokosa w dzień czy w noc odplami wszystko, taką ma moc. No proszę bardzo. Idealny odplamiacz do prań. No zobaczę sobie tego kokosa, oczywiście nie będziemy testować na filmie. Ale powiem Wam tak, no bardzo miły gest, bardzo miły prezent, a przy okazji najdroższe mydło, jakie kupiłem do testów, bo z wysyłką kosztowało mnie 80 zł, z czego 16 wysyłka, więc nawet się ani nie przyznawałem, ile ja na to mydło wydałem, bo by się za głowę złapała i kurde stwierdziła, że mi palma odbija, no ale no do testów muszę sobie produkty kupić sam. Nikt za mnie tego nie zrobi. Żadnych sponsorów nie mam, ale może to i dobrze, bo mogę mówić tak jak jest, nie owijać w bawełnę. Jeżeli mydło jest do dupy, to to powiem, jeżeli jest świetne, no to też otrzymacie taką informację i wymieniam wady, zalety, tak jak ja to widzę przy swoim goleniu, no, bo ktoś może mieć też oczywiście zupełnie inne odczucia i no co, no każdy z nas jest inny, tak? Inaczej się goli, używa innego sprzętu i tak dalej i to jest naturalne. Cześć, trzymajcie się, miłego dnia, hejka.